Dzień dobry, z tej strony Rafał Sado, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Jak zawsze zaczynamy go od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No i jeśli chodzi o wczorajszą sesję na Wall Street, ta finalnie przyniosła blisko jednoprocentowe wzrosty po tym, jak Jerome Powell w trakcie swojego wczorajszego przemówienia w Szwecji na sympozjum Riksbanku nie odniósł się do kolejnych decyzji podejmowanych przez amerykańskich bankierów centralnych. Przypomnijmy, że w poniedziałek pojawiły się dość jastrzębie głosy sugerujące z jednej strony, że cykl podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych zakończy się powyżej pięciu procent i będzie to w drugim kwartale, zatem jeszcze dawało to przestrzeń do zacieśnienia polityki monetarnej, co rynek akcyjny odbierał no, z dość dużym niepokojem. Jerome Powell powstrzymał się od takich sugestii, co jest szczególnie istotne przed jutrzejszym odczytem inflacji w Stanach Zjednoczonych za grudzień. Po tych danych rynek spodziewa się spadku inflacji do sześciu i pół procent w końcówce dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w głównej mierze przez spadek cen paliw, ale i przez cofnięcie inflacji bazowej. Zatem uwzględniając to, co amerykańscy bankierzy centralni powiedzieli w grudniu na posiedzeniu, że kolejne decyzje będą zależały od publikowanych danych, tak jasny przekaz przed publikacją tak istotnego odczytu mógłby wprowadzać uczestników w błąd, no bo jeśli Jerome Powell wybrzmiałby jastrzębie, a dane okazałyby się poniżej prognoz, wprowadzałoby to dość spore zamieszanie. Także rynek w tym momencie już czeka na e, jutrzejsze dane. Jeśli będą one mniej więcej zgodne z oczekiwaniami i doświadczymy spadku inflacji, powinno to wspierać popyt na ryzyko i sprzyjać dalszemu odbiciu cen akcji. Jeśli inflacja okazałaby się jeszcze poniżej prognoz, możemy zobaczyć prawdziwą euforię w końcówce tygodnia. Jeśli natomiast okaże się, że inflacja cały czas jest problemem i no tutaj będzie to wywierało presję na amerykańskich bankierów centralnych, oczywiście będziemy widzieli wzrost awersji do ryzyka, zatem końcówka tygodnia zapowiada się dość ciekawie. Jeśli chodzi o start dzisiejszej sesji, widzimy, że notowania kontraktów terminowych na amerykańskie indeksy mozolnie, ale jednak próbują piąć się na północ. Zdecydowanie lepiej wygląda to w przypadku indeksów europejskich. Widzimy niemieckiego DAX-a, który no, próbuje wybić strefę oporu zlokalizowaną w okolicy czternastu tysięcy ośmiuset punktów. No i w tym momencie zdobija już powoli do piętnastu tysięcy punktów. Zobaczymy, jak zakończy się dzisiejsza sesja i gdzie się zamknie.
Dość puste kalendarium makroekonomiczne nie będzie dzisiaj sprzyjało jakimś dużym, dużym przetasowaniom, zatem no, możemy liczyć na to, że to zamknięcie sesji będzie relatywnie pozytywne. No, ważniejsze będzie to, co wydarzy się jutro i jakie dane zobaczymy ze Stanów Zjednoczonych. Jeśli jesteśmy przy danych, rzućmy okiem na notowanie ropy, bo to chyba jeden element, na który powinniśmy zwrócić dzisiaj uwagę, na cotygodniowe dane dotyczące stanów magazynowych ropy w Stanach Zjednoczonych. Wczoraj raport A P I nieoczekiwanie wskazał na wzrost zapasów ropy aż o piętnaście milionów baryłek. To są jedne z historycznie najwyższych odczytów. Na pytanie, jakie okażą się dzisiejsze oficjalne dane, no ale no tak duże zaburzenia, przyczyna tego oczywiście będzie zrzucana na atak zimy i silne mrozy w Stanach Zjednoczonych, zatem nawet jeśli oficjalne dane potwierdzą tak duże wahania, rynkowy wpływ może być dość umiarkowany. W T I cały czas w okolicy siedemdziesięciu pięciu dolarów. Jeśli chodzi o notowanie amerykańskiej waluty, no to dolar przed publikacją jutrzejszych danych o inflacji pozostanie relatywnie słaby. Główna para walutowa powyżej jeden zero siedem. Jeśli patrzymy na całe grono G dziesięć, najlepiej wygląda w nim dolar australijski. To po lepszych od oczekiwań danych o sprzedaży detalicznej za grudzień, ale też kolejnych informacji, jakie płyną z Chin o otwieraniu się tamtejszej gospodarki, o pozytywnych efektach, o tym, że relatywnie szybko on wraca do formy po zniesieniu pandemicznych obostrzeń. Też dolar australijski zyskuje na fali spekulacji, że te stosunki pomiędzy Chinami a Australią mogą się ponownie ocieplać i to też wspiera oczekiwania na to, że Bank Rezerwy Australii nie zakończył jeszcze cyklu podwyżek stóp procentowych i w przyszłym miesiącu możemy zobaczyć taki ruch. Jeśli chodzi o notowania złotego, bez większych zmian, EURPLN poniżej czterech złotych siedemdziesięciu groszy. Notowania U S D P L N ze względu na słabość amerykańskiej waluty testują w tym momencie ostatnie minima, za dolara musimy płacić cztery złote trzydzieści pięć groszy. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze zapraszam do śledzenia newsa. Tam na bieżąco piszemy to, co jest najważniejsze z rynkowego punktu widzenia. Ja dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.